Cześć, tutaj Karol, czyli GlossyGem i dzisiaj pokażę Wam bardzo małą modyfikację, która sprawi, że odblokujecie ponad tysiąc sześćset obiektów w swojej grze. Ja się w niej zakochałem, ale mówię to już któryś raz, że się zakochałem w modyfikacji, ale to jest naprawdę ekstra. Słuchajcie, ja jestem pod ogromnym wrażeniem tego, co się tutaj dzieje. Dopiero ją pobrałem i stwierdziłem, że od razu muszę nagrać film, żeby Wam to pokazać, bo no hit, to jest naprawdę hit. I chce, jeśli chcecie wiedzieć, jak odblokować ponad tysiąc sześćset, a dokładnie tysiąc sześćset czterdzieści pięć obiektów w grze, którą już macie tak naprawdę, jeśli macie zainstalowane wszystkie dodatki, wszystkie akcesoria, to dokładnie tyle jest tych wszystkich obiektów. One już są w grze, ale są tak jakby troszkę niedostępne. Ten mod sprawia, że one trafią do waszej gry i możecie z nich korzystać dowolnie, jak tylko wam się zamarzy. Część z was wie już o tym, ponieważ są one z kodu specjalnego, ale ta modyfikacja sprawia, że będą one dostępne w zupełnie nowy sposób. Zapraszam do oglądania. Dobrze, słuchajcie, zacznijmy od początku. Zacznijmy od tego, o co tutaj tak naprawdę chodzi. Chodzi tutaj o tryb budowania, który został ulepszony przez e, tutaj twórcę, którego możecie zobaczyć w opisie. Wszystko, wszystko, posłuchajcie, wszystkie informacje macie w opisie, więc jeśli będziecie zadawać pytania, skąd pobrać, co zrobić i tak dalej, to pamiętajcie, wszystko, e, opis nie gryzie. E, dobrze, ja zacznę od początku. Zacznę od tego, że e, tak jakby na dzisiaj mamy tutaj bardzo sporo tych różnych obiektów. E, no myślę, że jeszcze, jeszcze trochę ich tutaj dojdzie dookoła, ale zobaczymy. O, akurat mi krzesło zaskrzypiało, no ale trudno, musicie mi jakieś to wybaczyć, bo wiecie, jestem strasznie podekscytowany tym, że, że ten mod wyszedł i jest naprawdę świetny. E, swoją drogą, o tym już Wam mówiłem, że klikając odpowiedni klawisz, e, możecie sobie tutaj rozwinąć całe menu, również dzięki tej modyfikacji, m, bo ta modyfikacja też jest częścią tej tutaj większej. Więc e, zobaczcie, jak sobie tutaj kliknę, e, sobie wszystko rozwinąłem. Oczywiście widzimy różne drzewa i tak dalej. Ale słuchajcie, są rzeczy, które są przed nami ukryte i one często były dostępne przez e, kod, który nazywa się B B Show Hidden Objects albo B B Live coś tam. Ja nie korzystałem z tego kodu drugiego, bo on wszedł chyba dopiero tak jakoś około Strangerville. No i jeszcze się do niego nie przyzwyczaiłem, tak naprawdę przyznam się szczerze, nie korzystałem z niego. Ale teraz, kiedy pojawiła się taka okazja, żeby użyć tych wszystkich obiektów, myślę, że na bank będę z nich wszystkich korzystać. Zobaczcie, o co mi chodzi. Słuchajcie, zobaczcie, tutaj mamy trochę tych drzew. Jest tutaj mm, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, e, pięć takich rządków po dwanaście, więc zobaczmy, co się stanie, jak włączę tą e, modyfikację. Zobaczcie, ona się nazywa Better BuildBuy. Na początku trzeba ją włączyć. Jak już ją sobie włączymy, cyk. Jeśli robicie to pierwszy raz, to w tym momencie trzeba zapisać grę i włączyć grę ponownie, e, bo dopiero jakby wtedy dopiero ten mod się aktywuje po ponownym załadowaniu gry, ale jak ja już to zrobiłem wcześniej, żeby to przetestować, więc ja już tu jestem gotowy. No i zobaczcie, mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tak, po dwanaście i zobaczcie, co, co ja teraz zrobię. Przechodzę tutaj w zawartość. W zawartości mam Hide Maxis, czyli ja mogę teraz ukryć Całe to dwanaście elementów, które się pojawiło. Mogę zobaczyć wszystko, co jest z debugu. Zobaczmy, czy coś się z debugu pojawi w, w tutaj w tych drzewach. Tak. Pojawiły się róż-, różne debugowe rzeczy, które zwykle trzeba było szukać w ten sposób, pisząc tutaj debug, debug, debug. O, proszę bardzo. Trzeba było zwykle szukać, tutaj w to wszystko wpisywać i dopiero szukać tych wszystkich rzeczy, a teraz jest o wiele łatwiej i część rzeczy też jest podpisana. No, znaczy te akurat nie, ale niektóre z nich są podpisane. No i zobaczcie, włączyliśmy i wcześniej było tylko raz, dwa, trzy, cztery po dwanaście i doszedł nam cały rząd i jeszcze trochę, więc doszło nam na ponad dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście elementów, czyli już tutaj nam prawie dwudziestka weszła, tak? I są rzeczy, których normalnie tutaj nie ma, czyli zobaczcie, tutaj może już zwinę to menu. Są na przykład takie drzewa ze Strangerville, które wydaje mi się, że nie są dostępne w normalnym tutaj jakby otoczeniu. Hide Maxis, o zobaczcie, tutaj jak-, jakieś e, różne elementy. Mi się wy-, wydaje, że no, nie wszystko jest dostępne tak, tak o. Na przykład, na przykład to na pewno to drzewo, które jest drzewo z Simorośli, które, które zmienia naszego Sima w Simorośl, e, nie jest normalnie na co dzień dostępne. Podobnie jak tutaj te wszystkie różne gałązki, które można sobie gdzieś tutaj rozrzucić dookoła, one też nie są dostępne na co dzień. E, no i sporo jest takich elementów. Ja sobie teraz włączę Live Edit jeszcze. I do tego dochodzą kolejne elementy, ponieważ debug i Live Edit, tak jak powiedziałem, to są dwa różne kody do dwóch różnych elementów. No i wcześniej też bardzo ważne jest to, nie mogliśmy tak sobie po prostu usuwać tych elementów, nie mogliśmy ich kopiować. Teraz możemy to robić, możemy dowolnie sobie kopiować tutaj, e, całość. Stylu niestety nie możemy zmienić, o, nie można zmienić stylu, ale możemy sobie całość tutaj kopiować i dowolnie usuwać, więc to też jest zasługa tej modyfikacji. No i zobaczmy, ja teraz sobie ukryję wszystko, co jest maxisowe, czyli jakby pojawiło się w dodatkach i chcę zobaczyć tylko rzeczy debugowe i live edit, więc sobie wchodziłem tutaj, e, wszedłem w, w te drzewa, no i tak, mam tutaj jakąś wiejską jabłoń, tutaj coś tam. I to są różne takie elementy, które możecie zauważyć, e, tutaj po prostu w świecie, czyli na przykład, e, na pewno znajdziemy ten samochód w tym, e, za chwilę zobaczymy zresztą. Samochód, tutaj ten hydrant na przykład, e, te drzewa, których pewnie nie ma normalnie w katalogu, ale one gdzieś sobie tutaj są, tutaj o, w tym wszystkim. Więc gdzieś tutaj sobie te wszystkie drzewa siedzą. No i warto sobie się z tym wszystkim zapoznać, bo tak jak powiedziałem, nie wszystko jest dostępne dla nas tak jakby zawsze, co nie? Więc dobra, jeśli chodzi na przykład o kamienie, na pewno nie, jest, nie są dostępne elementy takie jak na przykład te tutaj, em, kafelki, że tak powiem. Cyk. Na pewno one nie są dostępne, więc no, to jestem tego pewien. E, rzeczy związane z rafą koralową, na przykład, którą chcielibyście sobie zbudować na przykład na dnie, e, jakiegoś basenu czy stawu. Teraz możecie to zrobić. Możecie od-, odblokować, po prostu kliknąć sobie tutaj Live Edit i Debug, e, schować Maxisa. O, Psy sobie tutaj szczekają <laughs> dookoła, no trudno, jakoś musimy wytrzymać. Niedługo koniec filmu, więc myślę, że i tak to długo nie potrwa. Zobaczcie, tu są różne też kamienie na przykład, które możemy gdzieś tutaj sobie poustawiać. Naprawdę jest tego bardzo dużo, bardzo dużo. Niektóre rzeczy są ogromne, więc warto skorzystać z kodu, który po prostu pomniejszy te elementy, no i używać um, Move Object, bo też może będzie można sobie też wszystko tak jakby bliżej siebie ustawić. Słuchajcie, tego jest naprawdę mnóstwo, mnóstwo rzeczy jest, które warto wykorzystać, których z-, po prostu warto korzystać moim zdaniem. Zobaczmy, dość o tych kamieniach. O tych kamieniach już tutaj nie gadajmy. Zobaczmy tutaj, co jest. Tutaj są jakieś rzeczy e, typu stawki. Zobaczcie, kto z Was chciałby mieć stawek? E, może, może to usuniemy? <laughs> O, no właśnie, mogę to już usuwać w ten sposób, bo teraz jest to możliwe. E, więc zobaczcie, możemy mieć jakiś stawek sobie tutaj postawić. Są różne rodzaje stawków, bo przecież w każdym dodatku czy w każdym miejscu jakiś inny staw się pojawił. No i widzicie, trochę tego tutaj jest, trochę tego mogę tutaj Wam pokazywać, tu akurat nic nie ma. <laughs> W tym, mówię, że trochę jest, a akurat nie ma. No ale zobaczcie, na przykład mówiłem o rzeczach związanych z ogrodem, więc tutaj mamy wszystkie na przykład różne roślinki. Jeśli chcecie mieć teraz na przykład drzewo pieniężne, no to sobie tutaj walicie, proszę bardzo, już jest e, ułożony. Kładziecie sobie tutaj ten owoc pieniążkowy, zbieracie i będzie gotowy. Krow, e, krowokwiat, cyk, będzie krowokwiat. No i co jest tutaj jeszcze ważne? Ważne jest to, że e, jeśli na przykład wejdziemy sobie w transport, to zobaczcie, jest tutaj sporo różnych elementów, które zwykle są przed nami schowane, tak na, jak na przykład ten czarny samochód. Sprawdźmy, czy gdzieś... E, o, jest. To jest ten samochód, zobaczcie. To jest ten sam samochód, który tutaj sobie przejeżdża. On jest przed nami cały czas ukryty e, w trybie budowania, bo on jakby nie jest częścią użytkową, czyli jakby mm, nic z nim nie zrobimy. Ale no przecież jak sobie coś budujemy fajnie, to zawsze ładnie sobie można ten samochód postawić, przecież nic się nikomu nie stanie. Teraz włączyłem Hide Maxis, więc nie, nie widzimy rzeczy, które są typowo e, jakby na co dzień, tak? Czyli widzimy na przykład rower e, z tutaj ekożycia, życia eko, mm, ale go można wytworzyć, dlatego on tutaj się znajduje w tym debug, ale jak usuniemy Hide Maxis, to od razu widzimy te wszystkie inne rzeczy, które na co dzień tutaj są, czyli na przykład są to te łódki właśnie, e, zwykły rower też jest, więc to wszystko tutaj jest. Ja teraz ponownie włączę Hide Maxis, żeby Wam pokazać po prostu te obiekty wszystkie nowe, które się pojawiały. Oczywiście nie pokażę Wam każdego jednego elementu, ale zobaczcie, dla przykładu, mieliśmy już tutaj e, samochody, więc super, można sobie postawić samochód. Gdzieś tutaj, e, jeśli ktoś po prostu mm, tworzymy historię kogoś, kto gdzieś, gdzieś na przykład przyleciał, no to mamy super e, tutaj takie coś. Mm, zobaczmy, co dalej możemy sobie postawić. Możemy postawić na przykład e, taką tutaj e, część przyczepy i na niej na przykład zbudować dom. I trochę, wiecie, poudawać, że, że, że mamy życie w przyczepie, bo, bo czemu nie? Kolejną rzeczą, którą możemy tutaj edytować, to jest tutaj, o cyk, o akurat dłużej się załaduje, bo tutaj na, musimy na to poczekać. Zobaczcie, tutaj też są te wszystkie elementy, ale ja pokażę Wam jeszcze łatwiejszy sposób na sprawdzenie ich. Zobaczcie, wejdziemy w debug I tu są te wszystkie elementy e, debugowe, że tak powiem, czyli to są te wszystkie znajdźki, które możemy gdzieś odnaleźć, czyli na przykład e, właśnie krowokwiat, e, laleczka voodoo, no i wiele innych różnych rzeczy, które zwykle możemy zdobyć wytwarzając, bądź, bądź na przykład gdzieś, e, gdzieś są postawione, tak jak na przykład właśnie ten portal. Swoją drogą, jak postawicie ten portal odpowiednio na tutaj parceli, to one będą działać, czyli wejście do portalu jeden, wyjście z portalu jeden. Tak sobie ustawicie na dużej parceli tutaj jeden, a tutaj drugi i faktycznie jak sim dacie, że ma gdzieś przejść, to on przejdzie stąd i wyjdzie tutaj, więc to działa naprawdę, um, po prostu jest funkcjonalne, możecie tego używać. No ale ja z debuga korzystam tylko wtedy, jak chcę Wam coś pokazać w jakimś poradniku na przykład. E, zwykle tutaj nie, nie wchodzę, bo to część rzeczy to jest po prostu oszustwo, czyli wiecie, nagle sobie kupujecie rzeczy, które trzeba zdobywać, a, a, no, a nie jest po prostu jakoś osiągnięte. Ale jest ten jeszcze Live Edit, czyli właśnie te mnóstwo obiektów, o których Wam mówię, to ich właśnie jest ponad tysiąc sześćset. Zobaczcie, ja je tutaj rozwinę, żebyście mogli zobaczyć całość. Patrzcie, tutaj chcecie mieć um, ten tramwaj, to macie tramwaj. Jeśli, jeśli chcecie, budujecie jakiś na przykład taki, żebym powiedział, trochę blok, no to budujecie sobie tutaj takie skrzynki, co nie? Czy jakieś ławki, których nie ma nigdzie. Co jeszcze możemy tutaj postawić? Mnóstwo innych rzeczy, czyli na przykład jakieś e, różne, różne korzenie. Samochody już Wam o nich mówiłem, ale wiecie, też są jakieś takie inne użytkowe rzeczy ładne e, i ładnie wyglądające. Na przykład jakieś tutaj doniczki, które zwykle są gdzieś poukrywane na przykład. Są też płoty, których nie ma zwykle tutaj, tak wiecie, żeby sobie normalnie je postawić. Są też na przykład o takie mury i tak dalej. To wszystko można sobie to poustawiać ładnie, żeby to też ładniej wyglądało. Czy na przykład jak budujecie farmę, o, ja chyba z tego skorzystam na Farm Life, bo, bo widzę, że mogę, mogę tego użyć. Pewnie będę musiał użyć e, tutaj jeszcze Move Objects, bo zobaczcie, tutaj też się to gdzieś wpasowuje na przykład. Też to jakieś, wiecie, że coś spadło, niby coś się zepsuło. Naprawdę jest tego mnóstwo, mnóstwo. Sami zobaczcie, że o, chcecie mieć przystanek, macie przystanek. No wiecie, to są rzeczy, z których nie będziecie raczej korzystać, ale jeśli na przykład budujecie sobie, mm, powiedzmy, jakieś miejsce z mm, jakąś willę, tak? No to sobie cyk, walniecie sobie taki ładny e, trawnik i od razu jakby świat tutaj trochę inaczej dookoła wygląda. Co jeszcze tutaj jest? No jest mnóstwo rzeczy różnych, różniejszych. Jest na przykład taki domek, e, który tu wiecie, one są tutaj w tle wszystkie, ale czasami tutaj gdzieś sobie stoją, to możecie sobie postawić na większej parceli, jak na przykład e, tworzycie tylko mały dom, a chcecie coś wielkiego mieć obok, tylko że na przykład nie chce wam się budować i wiecie, że nie będziecie, nie będziecie z tego korzystać, więc możecie sobie to postawić. Z innych ciekawych rzeczy, które też są, to są jakieś trawy na przykład tutaj, czy na przykład jakiś kaktus, czy, czy też drzewa. O, to wszystko tutaj jest. Jeśli nie chcecie szukać tego tam w konkretnych kategoriach, możecie poszukać tego tutaj. No i co tu jeszcze mamy? Zobaczcie, mamy jakieś części świątyni na przykład. Też możemy ich użyć normalnie do budowania. Na przykład, wiecie, jakiś stary kościół na przykład zbudować, albo jakieś miejsce imprezowe, które na przykład nie jest w Windenburgu, tylko tam, gdzie sobie to ustalicie. Czy zobaczcie, taka altanka na przykład byłaby świetna do... Muszę trochę, czekaj, czekajcie, trochę tego usunąć, żeby wam to pokazać. Na przykład taka altanka, do, wiecie, jakiś ślub czy coś, no to od razu wszystko inaczej wygląda, jakieś tak wszystko jest ładniejsze po prostu. Czy też są na przykład różne ozdoby z tego, z tego parku, z tego labiryntu, tak? To też można wszystko poużywać, poustawiać sobie i też mieć bardzo ładny ogród. Zobaczcie, wszystko to jest, po prostu możecie sobie to, to sobie wyciągnąć, pokopiować, bo kopiowanie też jest nowością. Naprawdę świetne rozwiązanie i ja będę z niego korzystać, jestem tego pewien. Zobaczcie, mamy mnóstwo roślinności. Jeśli uwielbiacie działać z roślinami, to jest mnóstwo roślinności. Swoją drogą muszę wrócić o tutaj do tego Live Editu, bo mnie troszkę wyrzuciło. Na przykład, powiedzmy, działacie sobie tutaj z jakąś farmą, no to cyk, tutaj sobie zrobicie ten e, belkę siana na przykład. Co tu jeszcze mamy? Przejdźmy sobie dalej. Na przykład mamy, o, może takiego wiatraku sobie nie postawicie, ale na przykład gdyby go zmniejszyć, zobaczmy, czy da się go zmniejszyć. Dobra, to będzie źle działało. <laughs> Ale jestem pewien, że jest wiele obiektów, które faktycznie można zmniejszyć i będą działały w porządku. Na przykład tak takie dziwnie obrócone drzewa. Zobaczcie, wszystko jest zawsze idealne, idealne i proste w tej grze, a może na przykład chcemy mieć koło domu jakieś drzewo, które się lekko przechyla. Przecież to jest super rozwiązanie, rozwiązanie, którego brakuje mi w, w The Sims cztery, a na przykład jest w Planet Zoo, gdzie możemy sobie kliknąć, obracać te obiekty do woli, dookoła i naprawdę bardzo ładnie to wszystko wygląda. Powiedzmy, chcecie mieć na przykład taką siatkę, no to sobie robicie taką rybacką siatkę i nikt, nikt wam tutaj nie przeszkodzi w tym, żeby ją sobie zrobić. Hmm, czy też tego ziomka sobie stawiacie, który tutaj zawsze stoi przecież koło tego wszystkiego. Czy wielki statek, no statku no teraz sobie nie umieściłem, bo nie mamy na niego miejsca niestety, więc tutaj akurat z tym kiepsko. No ale czy jakiś cmentarz na przykład chcecie zbudować, no to cyk, cykacie sobie tutaj wszystkie te rzeczy, budujecie cmentarz, prawda? Macie na przykład, o, tutaj jakieś wielkie coś, wielką donicę, no to sobie stawiacie jakieś drzewa to w środku, albo jakieś kwiaty, no cokolwiek, słuchajcie, jakieś... Tutaj macie skrzynie, które też możecie sobie poużywać, poustawiać w jakichś dowolnych miejscach. Chyba przed, przed chwilą widziałem latarnię, to chyba było to. Tak mi się wydaje. Nie widziałem. O, jest latarnia, zobaczcie. Jest taka latarnia, raczej latarenka, ale też można sobie postawić gdzieś z boku. Naprawdę tych obiektów jest mnóstwo, mnóstwo, aż no, trudno jest pokazać je wszystkie, bo one są też z każdego dodatku, czyli mam róż, różne tutaj em, posągi, na przykład o, taki posąg. On jest w Sulanie, normalnie gdzieś w świecie sobie stoi. A teraz możecie go sobie postawić, poużywać. Czy te balony przecież są przecież różne balony, one akurat o, są dostępne ich różne kolory. Są e, balony właśnie z mm, Sulani, one się pojawiają często, jak różne wydarzenia są. No a teraz możecie sobie postawić gdzieś na ładnej parceli, na przykład stworzonej dla e, małych dzieci mm, i też to będzie ładnie wyglądać. Tutaj mam jakiś wielki las, to tego nie będę wyciągać, a na przykład most. No most to raczej nie zrobimy sobie. Mm, co możemy tutaj jeszcze powyciągać, żeby Wam to pokazać? Spójrzmy sobie na jakieś opony, na przykład budujecie jakieś złomowisko, to używacie jakiejś opony, jakiejś tutaj części samochodu na przykład, czy, czy jakiejś innej w ogóle, bo też jest in, w innym kolorze. Czy na przykład, o, usunę teraz to, Cyk, jeszcze raz. I na przykład powiedzmy, budujemy sobie, e, tworzymy sobie sima, który tam niby gdzieś sobie mieszka e, przy torowisku, tak? No to cyk, cykacie sobie jakieś wagony, ustawiacie, e, są też tory, żeby było, gdzie to były te tory? Gdzieś one tutaj były. O, cyk, są też tory, żeby to bardziej realistycznie wyglądało, jakieś tutaj elementy metalowe, czy tutaj to, to do zatrzymywania pociągu na przykład. Naprawdę jest tego mnóstwo i uważam, że życie simów naprawdę, mówię chyba któryś raz naprawdę, jeśli ktoś to policzy, to, to dam serduszko w komentarzu. Słuchajcie, uważam, że te wszystkie elementy, które tutaj są, na przykład element tutaj do parkingu, naprawdę, kolejny raz to powiedziałem, ale wierzę w to słowo, e, sprawia, że życie simów jest o wiele lepsze. Na przykład zbudujecie sobie jakiś e, kontener, tak? E, mieszkanie w kontenerze, no to po co dookoła budować jakieś kontenery? Wystarczy postawić te, które faktycznie są w grze. Nie, nic nie musi udawać tych kontenerów, tylko one naprawdę sobie stoją tutaj, gdzieś sobie je położycie wszystkie i cyk, jest gitara, budujecie tu sobie jakieś mieszkanie albo nawet, wiecie, jakiś namiot stawiacie i żyjecie i można naprawdę fajne rozgrywki z tego zrobić. I to są obiekty, które cały czas każdy z Was posiada. Macie je w swojej grze, możecie ich cały czas używać. Mm, jakby nic nie, szkoi, nie, nie, nie stoi na przeszkodzie, żeby, żeby z nich korzystać. Są jakieś nawet jakieś magiczne elementy, to nawet nie wiem, co to jest, aż włączę i się przekonamy. Pewnie to się świeci w jakiś sposób. No ale mówię Wam, jest naprawdę tego bardzo dużo. Nie, to się nie świeci. Po prostu takie jest. <laughs> Ale okej. Słuchajcie, elementów jest naprawdę bardzo dużo. Możecie z nich korzystać. One są już w Waszej grze. Nie obciążą Waszej rozgrywki, bo, bo to nie jest jak pobieranie, wiecie, teraz dziesięć gigabajtów custom content, które wgrywacie sobie do gry i one Wam wszystko zamulą. To jest nieprawda. To wszystko już jest w Waszej grze. To i tak się ładuje gdzieś tutaj zawsze dookoła, na przykład te kontenery i tak dalej. Tylko po prostu teraz będziecie mieli do tego dostęp, dzięki temu, że włączycie sobie ten Organized Debug dzięki Better BuildBuy. Słuchajcie, to by było na tyle w tym filmie. Wydaje mi się, że udało mi się opowiedzieć trochę o tym, jak tutaj to wszystko wygląda, z czym to się je, mniej więcej o co tutaj chodzi. Mam nadzieję, że Wam również się to wszystko tutaj podoba. Ja jestem pod ogromnym wrażeniem i myślę, że nie rozstanę się z tym modem. Jeśli dzisiaj bym nagrywał ten film, który możecie teraz zobaczyć, jego podpowiedź gdzieś tutaj w rogu, film, w którym opowiadałem o modyfikacjach, które muszę po prostu używać w The Sims cztery, myślę, że dzisiaj zawarłbym e, te modyfikacje też do tego zestawienia, bo jest to jednak taki mod, który, który się przydaje. Lepiej mieć zawsze więcej niż mniej. Ja jestem tego zdania. Lepiej korzystać z tych wszystkich elementów, które i tak mamy w grze, a skoro one mogą nam tylko poprawić tutaj jakby wygląd naszych parceli, e, ulepszyć nasze budowanie i, i, i tak dalej, naszą rozgrywkę, ja jestem za tym, żeby z tego wszystkiego korzystać. No i Wam też to radzę. Dajcie znać, co sądzicie o tych modyfikacjach, czy będziecie z nich korzystać, a może twierdzicie, że na przykład nie warto z nich korzystać. Jeśli tak uważacie, dajcie znać, czemu tak sądzicie. Ja będę czekać na Wasze komentarze. Bardzo chętnie z Wami podyskutuję. No i pamiętajcie, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, pamiętajcie o subskrypcji kanału. Słuchajcie, Wszystkie filmy ogląda mnóstwo osób, które nie subskrybują kanału, więc będzie mi bardzo miło, jeśli wciśniecie ten drobny przycisk tam, tam z boku i wiecie, zawsze, zawsze będziecie wiedzieli o tym, że jakiś nowy film się pojawił. Dziękuję Wam jeszcze raz za to, że tutaj ze mną byliście i do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!